Dzień dobry Państwu. Jesteśmy teraz na konferencji prasowej Koalicji Obywatelskiej. Jesteśmy w miejscu symbolicznym, przed Pałacem Prezydenckim, gdzie tuż po wyborach zasiądzie głowa państwa. Od głowy państwa wymagamy przestrzegania wysokich zasad moralnych, prawdy i tego, aby miał wartości, o których będzie mógł mówić, którymi będzie mógł służyć również obywatelom. Niestety, ale Karol Nawrocki już wielokrotnie udowodnił, że kłamie, że mówi nieprawdę w tym, co robił i w jaki sposób traktował pana Jerzego. Ale dzisiaj mamy również informacje i mamy sygnały, że politycy Prawa i Sprawiedliwości są w stanie zrobić wszystko, aby wygrać te wybory, dlatego że liczą na to, że w Pałacu Prezydenckim zasiądzie osoba, która będzie poddana decyzjom Jarosława Kaczyńskiego. Przez wiele lat widzieliśmy, jak prezydent Andrzej Duda wykonywał polityczne zamówienia z Nowogrodzkiej. Politykom Prawa i Sprawiedliwości dalej na tym zależy. Ja pamiętam obrazek w Pałacu Prezydenckim, kiedy pan Wąsik i pan Kamiński zgłosili się do Andrzeja Dudy po to, aby ich ułaskawił. I co się wydarzyło? Andrzej Duda, prezydent Prawa i Sprawiedliwości, ułaskawił swoich kumpli z Prawa i Sprawiedliwości. I dzisiaj te informacje, które docierają, wskazują na to, że na biurku Jarosława Kaczyńskiego znajduje się lista. Znajduje się lista polityków Prawa i Sprawiedliwości, aferzystów, jak również gangsterów związanych z Karolem Nawrockim, którzy liczą na to, że będą ułaskawiani, że Karol Nawrocki będzie ułaskawiał tych, którzy łamali prawo. Jesteśmy na etapie postępowań, na etapie wyjaśniania spraw, w które zaangażowani byli działacze Prawa i Sprawiedliwości. Chcą zrobić wszystko, aby uniknąć tej odpowiedzialności. Pojawiają się również sygnały, że Karol Nawrocki mógł podpisać pewne zobowiązanie względem Prawa i Sprawiedliwości, względem Jarosława Kaczyńskiego, że będzie wykonywał jego polecenia. Dlatego musimy powiedzieć i stanąć w prawdzie i zadać pytanie Karolowi Nawrockiemu, żeby powiedział, czy deklaruje, że nie będzie uniewinniał swoich kumpli z Prawa i Sprawiedliwości, którzy łamali prawo. I dzisiaj Chcemy o tym powiedzieć. Chcemy pokazać, jak długa jest lista osób, które liczą na ułaskawienie. Nie może być tak, że prezydent to osoba, która jest nominatem partyjnym, który wykonuje polecenia, który chce zadbać nie o interes Polek i Polaków, ale o interes swoich kumpli z Prawa i Sprawiedliwości, którzy łamali prawo. Dlatego dzisiaj chcemy Państwu pokazać, przepraszam, jak wygląda ta długa lista do uniewinnienia.
Szanowni Państwo, lista największych aferzystów PiSu, osób, które mogą być potencjalnie ułaskawione przez kandydata Nawrockiego, jest tak długa, kolega ją rozwija, pozwólcie Państwo, że ją odczytam. Mateusz Morawiecki, zarzuty w sprawie wyborów kopertowych, 70 milionów strat i afery respiratorowej 27 milionów strat. Jarosław Kaczyński, afera Dwie Wieże. Marcin Romanowski, 11 zarzutów w sprawie wyprowadzenia pieniędzy 100 milionów złotych z Funduszu Sprawiedliwości. Obecnie ukrywa się na Węgrzech. Piotr Wawrzyk i Edgar Kobos. Afera wizowa, handel wizami za łapówki. Dariusz Matecki, wyprowadzanie środków z Funduszu Sprawiedliwości. Grozi mu 10 lat pozbawienia wolności. Michał Woś, zakup Pegasusa za publiczne pieniądze. Grozi mu 10 lat. Daniel Obajtek, śledztwa w sprawie zaniżenia cen paliw, utraty kontroli nad rafinerią Lotos, straty liczone w miliardach złotych. Zbigniew Ziobro, śledztwa w sprawie Pegasusa i Funduszu Sprawiedliwości. Łukasz Mejza, 11 zarzutów w sprawie fałszywych informacji w oświadczeniach majątkowych. Michał Dworczyk, afera mailowa, niszczenie dowodów. Karol Karski i Ryszard Czarnecki, afera Collegium Humanum i podejrzenie korupcji i prania pieniędzy. Paweł Szopa, Michał Kuczmierowski, Anna Wójcik, wyłudzenie setek milionów z Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. Mariusz Błaszczak ujawnił fragmenty tajnego wojskowego planu obrony Warta. Grozi mu nawet 10 lat pozbawienia wolności. Antoni Macierewicz, możliwe zarzuty za nieprawidłowości w działaniach Komisji Smoleńskiej. Ale to nie koniec.
Szanowni Państwo, ale na tej liście są też koledzy gangsterzy, koledzy przemocowcy, koledzy Karola Nawrockiego. Na tej liście jest też Olgierd Lipiński, Olo, czyli bandyta skazany za brutalne pobicie licealistów, jeden z najbardziej znanych neonazistów. Na tej liście jest też Wielki Bu, czyli przemocowiec, człowiek, który został skazany za sutenerstwo. Na tej liście jest też Krzysztof Przyborowski, czyli lider pomorskiego ONR-u, którego Karol Nawrocki zatrudnił w Muzeum II Wojny Światowej. Karol Nawrocki nie kandyduje na prezydenta Polski dlatego, że ma wizję. On kandyduje, bo dostał rozkaz od Jarosława Kaczyńskiego i jedno proste zadanie.
Ma mieć w swoich rękach prawo łaski. Właśnie po to, żeby uchronić przed poniesieniem odpowiedzialności skorumpowanych polityków PiSu, żeby uchronić przed poniesieniem odpowiedzialności złodziei, oszustów i aferzystów. Głos na Karola Nawrockiego to jest głos na człowieka, który będzie reprezentował wyłącznie interesy skorumpowanej partii. Nawrocki kandyduje po to, żeby zabezpieczyć swoich kolegów z PiSu, ale też swoich kolegów gangsterów. Polska dzisiaj zasługuje na prezydenta, który ma czyste sumienie i czyste ręce. Nie na prezydenta, który będzie ułaskawiał skorumpowanych polityków, osoby, które dopuszczają się przestępstw. Osoba, która kandyduje na prezydenta, powinna być gwarantem bezpieczeństwa, uczciwości i gwarantem przestrzegania prawa. A Karol Nawrocki będzie kolejnym prezydentem, który będzie ręcznie sterowany przez Jarosława Kaczyńskiego.
Szanowni Państwo, spójrzmy na tę długą listę. Listę osób, które Karol Nawrocki, jeśli zostałby prezydentem, mógłby uniewinnić. Dlatego dzisiaj oczekujemy jasnej deklaracji, że nie będzie uniewinniał swoich kumpli z Prawa i Sprawiedliwości. Nawet jeśli Jarosław Kaczyński, czyli jego osoba, która wskazała, nie będzie go o to prosiła. Apelujemy o to do Karola Nawrockiego, bo prezydent nie może być partyjną marionetką. Bardzo proszę, czy są jakieś pytania?
Klaudia Aremowicz, TVP Info. Kilkoro kandydatów w trakcie tej debaty pytało Karola Nawrockiego cały czas o kwestię tego mieszkania w Gdańsku. Potem Rafał Trzaskowski wręczył Karolowi Nawrockiemu białą kopertę. To był ten moment, który przykuł uwagę i widzów, i mediów.
Nie powiem.
Jaka zatem jest tajemnica tej białej koperty i czy to ma jakiś związek właśnie z panem Jerzym i z aferą mieszkaniową?
Mogę chwilę? Szanowni Państwo, zaczekajmy na tę informację, bo liczymy na to, że Karol Nawrocki zachowa się honorowo, zapozna się z tym, co otrzymał od Rafała Trzaskowskiego i wykorzysta tę szansę. Poczekajmy. Jeśli tego nie zrobi, to Rafał Trzaskowski przekaże takie informacje, w jaki sposób i co takiego przekazał Karolowi Nawrockiemu. Zobaczymy, czy Karol Nawrocki jest człowiekiem, który wykona jakiś ruch, aby wyjaśnić te wszystkie sprawy, które są z nim związane.
Dziękuję. Kamila Polsat News, dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałam zapytać, czy Państwa zdaniem Rafał Trzaskowski wykorzystał szansę podczas tej debaty, by przekonać tych jeszcze niezdecydowanych do swoich racji? Jak wypadli inni kandydaci?
Mogę powiedzieć?
Jaka jest Państwa ocena tej wczorajszej debaty?
W mojej ocenie Rafał Trzaskowski mówił już. Rafał Trzaskowski na wczorajszej debacie mówił o tym, jaki jest. Mówił o wartościach, mówił o uczciwości, o prawdzie, o bezpieczeństwie. Mówił też dużo o tym, jakie są intencje kogoś, kto startuje na urząd prezydenta. Rafał Trzaskowski przez dwie kadencje, będąc prezydentem miasta, każdego dnia udowodnił, że jest człowiekiem, który te wartości w sobie posiada. Także jest najlepszym kandydatem, naszym zdaniem, wygrał wczorajszą debatę. Po prostu wygrał tą debatę.
To jeszcze chciałem dopytać o tę kopertę. Bartosz Bielecki, Radiowa Trójka. Do kiedy Karol Nawrocki ma czas? No bo mówi pan poseł, że jeżeli sam nie ujawni tego, co jest w kopercie, to zrobi to Rafał Trzaskowski, ale kiedy jest ten deadline? Kiedy jest ten moment, w którym zdecydujecie się ujawnić treść tej koperty?
Panie redaktorze, ja bym chętnie powiedział, że ten czas minął, bo Karol Nawrocki miał tak wiele różnych szans, żeby wyjaśnić te kłamstwa, że mógł to zrobić. Tej żadnej szansy nie wykorzystał, a powiedziałbym więcej. Im bardziej brnął w te kłamstwa, zarówno Karol Nawrocki, jak i jego sztab, to okazywało się, że kłamstw, które są związane z tą aferą, jest coraz więcej. No, ja na miejscu Karola Nawrockiego zrobiłbym to niezwłocznie i jak najszybciej. Więc zaczekajmy. No, mam nadzieję, że wykaże się refleksem i chęcią wyjaśnienia tej sprawy.
Ale mówi pan z tą aferą, czyli cały czas mówimy o tej aferze mieszkaniowej.
Mówimy o wartościach, mówimy o uczciwości i prawdy, bo tego wymagamy od kandydata na prezydenta. Potrzebujemy głowy państwa, która zadba o wszystkich Polaków, która będzie również osobą, która zasługuje na zaufanie. Dzisiaj w perspektywie tej afery związanej z mieszkaniem, w perspektywie tych kłamstw zarówno Karola Nawrockiego, jak i całego sztabu Prawa i Sprawiedliwości, możemy powiedzieć jedno. Karol Nawrocki jest kłamcą. Patrząc na dokumenty, które są, możemy powiedzieć: Karol Kłamca Nawrocki. Więc to kandydatowi powinno na tym zależeć. Natomiast wczoraj podczas debaty Rafał Trzaskowski udowodnił, że ma format prezydencki, bo mówił o wartościach, mówił o bezpieczeństwie, mówił o tym, że prezydent powinien budować mosty, a nie mury, bo my dzisiaj potrzebujemy prezydenta, który zadba o wszystkich Polaków, który będzie mówił jednym głosem o kwestiach bezpieczeństwa.
Szanowni Państwo, ja chciałam dodać do tego jeszcze, że to nie jest jedyna rzecz, z której Karol Nawrocki do tej pory się nie wywiązał. To znaczy do dziś nie chce powiedzieć, jaka była prawda z mieszkaniem, które de facto zabrał panu Jerzemu, ale jest druga kwestia, z której się nie wywiązał. Miał zwrócić pieniądze za wynajem apartamentu, za to, że zabukował na prawie 200 dni apartament, który przynależał do Muzeum II wojny Światowej. Do tej pory tego nie zrobił, nie zwrócił pieniędzy muzeum i wiemy, że jest to po prostu osoba niesłowna, nierzetelna, nieuczciwa. Udowodnił to wielokrotnie.
Szanowni Państwo,
Jakieś pytania jeszcze mamy?
z tego, co słyszymy, to będzie kolejka do autobusów, które będą jechały do Pałacu Prezydenckiego z działaczami Prawa i Sprawiedliwości po ułaskawienia. No oby nie okazało się tak, że na bramce do tego autobusu, który będzie wydawał bilety, będzie stał wielki Bu. Panie Nawrocki, niech pan to wyjaśni.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękuję bardzo.